Najlepsze życzenia. Muszę powiedzieć, że z całego obrzędu święceń dzisiaj bardzo mnie uderzył ten moment przekazywania darów. To jest bardzo piękna formuła. Przyjmij dary ludu Bożego, które mają być oddane Bogu. Jesteście tylko rękami między ludem a Bogiem. Bardzo dobre miejsce. Nazywa się kapłaństwo służebne. Na służbie ludu, który składa ofiarę Bogu. Ktoś to musi zrobić, potrzebne są ręce i tyle, basta.
Najważniejszym momentem ze święceń były przede wszystkim kazanie księdza biskupa Grzegorza Rysia, która było tak naprawdę, jak każde dobre kazanie, bardzo na wyrost.
Najważniejszym momentem dla mnie dzisiejszych święceń, dzisiejszej liturgii było to, kiedy klęczałem, a biskup odmawiał modlitwy konsekracji, bo czułem się totalnie bezradny. Tak, taką dużą niemoc wobec tego, że biskup mówi słowa, które są słowami konsekracji i tak naprawdę widzialnie nic się nie zmienia, a w środku czuję ogromną przemianę.
No taki moment, który jakoś najbardziej y, mnie uderzył, to były te słowa podczas przekazywania pateny kielicha z chlebem i winem, kiedy biskup właśnie w tym mówi według tego rytu święceń o tym, że żebym przyjął te dary, które składa lud i wykonywał moją posługę ze względu na misterium Chrystusa i Jego krzyża.
Najważniejszym momentem dla mnie było takie poczucie braterstwa. Zostaję teraz kapłanem, księdzem, ale nie otrzymuję tego daru, tego daru święceń dla siebie. Staję się częścią takiej dużej rodziny kapłanów, w naszym wypadku rodziny dominikańskiej.
To były dwa takie momenty, które taki bardzo wspólnotowy mają wymiar. Kiedy po nałożeniu rąk przez biskupa cała wspólnota nakładała na mnie ręce, wszyscy moi bracia, z którymi przez ostatnie osiem lat yy, żyję w klasztorze, których poznaję. Yy, to jest taki rzeczywiście moment bardzo, bardzo wzruszający. I drugi też wspólnotowy wymiar to jest znak poko- pokoju, tak? Tradycyjny miś, jak to mówimy. Ale jest to niesamowite, yy, bo czułem taką ogromną jedność ze wszystkimi kapłanami, którzy byli wokół ołtarza. I jak już ostatni kapłan, z którym przekazywałem sobie znak pokoju, mój magister, ojciec Jakub, też mnie uściskał, to ja mu do niego mówię, to ja już tutaj zostaję, tu z boku. Tak. I to był taki moment, kiedy do mnie naprawdę zaczęło dochodzić to, że zostałem, zostałem księdzem.
Dominikanie dostają zawsze piękne słowo na święcenia, ale trzeba uważać, jak się je komentuje, bo oni z tego filmy robią potem.